Wiesz, ile ja biegnę do siebie? Słuchaj, biegnę już 12 lat! 12 lat! 12 lat! 12 lat! Idę tą drogą już 12 lat. Prowadzę live raz w tygodniu, zaczynam prowadzić grupy wsparcia. Jeżeli potrzebujesz mojego wsparcia, możesz również odezwać się do mnie w prywatnej wiadomości. Ja nagram Tobie głosówkę i powiem Ci, co mogłabyś zrobić. Jeżeli uważasz, że jest to wartościowe, zaobserwuj mój profil lub prześlij to może koleżance, która właśnie potrzebuje tej pomocy. Potrzebuje takiej ręki, która ją zaprowadzi, pomoże i będę drogowskazem i pomogę Tobie zmienić swoje życie. Ale pamiętaj, że ten sukces potrzebuje też czasu. Nie zmieni się to za pstryknięciem różdżki, nie zmieni się. Potrzebujemy czasu. Zaobserwuj mój profil. Być może masz koleżankę, której chciałabyś przekazać, że jest taka Renata, która przeszła tą drogę z mężem, który pił kiedyś alkohol. Dziś mój mąż nie pije 10 lat, więc mogę powiedzieć Ci, jak można zmienić swoje życie. Ale warunek jest jeden. Wszystko robisz krok po kroku, co Ci każę, bo inaczej nic nie zadziała w Twoim życiu, jeżeli Ty nie ruszysz się. Twoje afirmacje, wizualizacje mówią Ci afirmuj, wizualizuj. Wiesz jeszcze, czego nam zapomnieli powiedzieć? Że trzeba działać, bo tylko to działanie daje nam efekty, bo same zen nic nie zmieni. Też bardzo długo wizualizowałam, też bardzo długo praktykowałam to, ale to nie zadziałało, dopóki nie ruszyłam swojej do działania, a dzisiaj przynoszą efekty. Więc zaobserwuj mój profil i zobaczysz, co potrafię dla Ciebie zrobić.